Cześć, witajcie bardzo serdecznie w drugim, już drugim odcinku świętych słów, czyli rozważań e, słów, które pochodzą z ust świętych. Dzisiaj święty Bernard Slewo, e, żyjący na przełomie XI i XII wieku będzie naszym nauczycielem e, na drodze duchowej, e, i posłuchamy jego słów. Dzisiaj m, ten cytat będzie nieco dłuższy, więc mniej e, komentarza, więcej e, cytatów, więcej słów prosto z ust świętego. Bernarda, po to, byśmy mogli zastanowić się nad naszą świętością w praktyce. Ostatnio mówiliśmy, czym ta świętość jest. Dzisiaj zastanowimy się dalej, jak wygląda życie, jak powinno wyglądać życie człowieka, który naprawdę podąża za Chrystusem, a nie jest to takie wcale proste. Więc wsłuchajmy się w te słowa. Tak więc, gdy ktoś popełni wykroczenie przeciw nam, czego trudno uniknąć we wspólnotach nam podobnych, nie spieszcie się od razu, jak mogłaby to uczynić osoba światowa, by wziąć haniebnie odwet na waszym bracie. Ani pod pozorem zastosowania środków wychowawczych, nie ważcie się przeszywać ostrymi i palącymi słowami tego, za którego Chrystus pozwolił się ukrzyżować. Tu myślę, będzie pierwsza pauza. Zobaczcie, że święty Bernard pokazuje nam dzisiaj drugiego człowieka, który być może zaszedł nam za skórę, jako człowieka, za którego Chrystus pozwolił się ukrzyżować. I dzisiaj ta świętość, o której mówimy, do której Bóg nas zaprasza, przejawia się przez powstrzymanie się i powstrzymanie chęci odwetu na drugim człowieku. Który być może faktycznie źle nas ocenił, źle osądził, potraktował złymi słowami, ale Bóg mówi: Zatrzymaj się przez usta i przez słowa dzisiaj świętego Bernarda zatrzymaj się, bo pamiętaj, że sam Chrystus pozwoli się ukrzyżować właśnie za tego człowieka, który sprawił ci krzywdę, któremu być może za moment planowałeś oddać za to, co uczynił tobie. Nie rozmawiajcie też z Nim urażonym głosem. Nie mamrotajcie i nie mruczcie pod nosem narzekań, nie przyjmujcie szyderczego tonu, nie pozwalajcie sobie na głośny śmiech pogardy, ani nie ściągajcie brwi w złowieszczym gniewie. Pozwólcie, by wasza namiętność zgasła tam, gdzie się narodziła. Nosi nosicielce śmierci nie można dać ujścia, aby nie spowodowała zniszczeń, a wówczas będziecie mogli powiedzieć za prorokiem: Dokuczano mi, a nie przemówiłem. Zobaczcie, że Bóg zaprasza nas dzisiaj przez świętego Bernarda do bardzo konkretnych, stanowczych kroków. Myślę, że nikt z nas nie jest. I nie, nie znajduje się w swoim życiu w tak komfortowej sytuacji, żeby nie przechodzić przez sytuacje, w których ktoś cię źle ocenił, ktoś cię źle potraktował i masz okazję, myślę każdy z nas ma często okazję do tego, żeby wziąć odwet na drugim człowieku. I zobaczcie w jak praktyczny sposób święty Bernard mówi, co robić, czego nie robić. Nie rozmawiajcie z nim urażonym głosem, nie mamrotajcie, nie mruczcie pod nosem, nie przyjmujcie szyderczego tonu. My często możemy powiedzieć sobie, ale ja się wcale nie gniewam. Ale swoim tonem, swoim zachowaniem, przewracaniem oczu, jakimś tam parsknięciem, zrobieniem takiego półgestu, tak naprawdę potrafimy wyrazić to, że w naszym sercu jednak pojawiło się nieprzebaczenie, pojawiła się jakaś pogarda czy gniew. I on mówi: pozwólcie, by wasza namiętność zgasła tam. Gdzie się narodziła? To jest wskazówka na dzisiaj dla każdego z nas. By za Chrystusem móc powiedzieć: Dokuczano mi, a nie przemówiłem to jest dowód dojrzałości duchowej. To jest dowód miłości, świętości w praktyce. Kiedy możesz oddać, a nie oddajesz. Kiedy oberwałeś, ale w sercu swoim mówisz w samym korzeniu, w samym miejscu, gdzie to się zadziało Panie, ja ze względu na Ciebie dzisiaj zamilknę. Panie, prosimy Cię dzisiaj o taką łaskę że jeśli będziemy tak potraktowani przez kogoś niesprawiedliwie, byśmy umieli dla Ciebie i ze względu na Ciebie w naszym sercu zgasić tę namiętność i tę wolę odwetu w momencie, w którym to wszystko się pojawiło i urodziło. Niech to się stanie na Twoją chwałę. Przyjmij te ciche ofiary z naszego serca. Amen. Dobrego dnia. Trzymajcie się. No i powodzenia.